Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj zrobię dla Was pyszną sałatkę z awokado i z tuńczyka. I oczywiście jeszcze będzie kilka dodatków bardzo smacznych, które idealnie właśnie komponują się z tuńczykiem i z awokado. A więc działamy. Najpierw rozkroimy awokado. Musimy nadciąć wzdłuż w ten sposób. Przekręcamy i mamy dwie połówki. Wbijamy nóż, przekręcamy i pestka wyjęta. I użyję 3 sztuki. Awokado mamy poprzekrajane. Teraz musimy je obrać. Obieramy używając łyżki. Zobaczcie, to jest bardzo proste. I gotowe. Awokado mamy obrane, więc teraz je pokroimy. Nie kroimy bardzo drobno. Zobaczcie, tylko przekrawam wzdłuż. I teraz na kilka części. Coś takiego. I wrzucam do miski. To ma być sałatka, nie paćka. Teraz wkroimy ogórka. Jeden taki ogórek. I musimy zrobić coś takiego. Przekroję go na pół, wzdłuż i wydrążymy środek. Nie chcę mieć wody w sałatce. Kroimy ogórek pod skosem. Gotowe. Teraz wkroimy cebulkę. Cebulkę kroimy w piórka. Potrzebować będziemy dwie takie małe cebulki.
Cebulka pokrojona. To teraz czas przychodzi na jajka. Jajka powinny być ugotowane takie na wpół twardo. Zobaczymy. I tak już są. Teraz wrzucę 300 gramów tuńczyka z puszki, z wody. Nie z oleju, pamiętajmy. Wkroimy szczypiorek. Myślę, że tyle wystarczy. Posiekam natkę pietruszki. Porządną garść. Gotowe. I zobaczcie, taką michę składników. Teraz tak. Sok z połowy jednej cytryny. Musimy ją troszeczkę wymasować. Cytryny lubią, jak się je tak delikatnie ponaciska. Wtedy puszczą sok. Teraz 3 łyżki oliwy dobrej jakości. Łyżeczka soli. Łyżeczka czarnego pieprzu, grubo zmielonego. I mieszamy. Ja tu bym najchętniej to rękoma pomieszał, ale to się nie da za bardzo. I sałatka zrobiona. Więc ją teraz nałożymy do miseczki i będziemy próbować. Takiej sałatki możemy zjeść taką michę i nic nam nie będzie. A więc spróbujmy. Jest tak pyszna, że aż nogi cierpną. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego i takich obfitych śniadań i zdrowych.